Wojna. Światy złamanych krain jeszcze nigdy nie były tak bardzo zniszczone. Samotne, dryfujące pośród wielkiej pustki. To nasza spuścizna po ich czynach. Kiedyś świat był spójny. Był jeden. Lecz teraz to wszystko przepadło. Ci, którzy stąpają po tych krainach, mają za nic dobro tych ziem. Przecież plugawią, niszczą, złem pokrywają wszystkie części tego świata. To oni odebrali światu jego własność. Ukraść esencję świata. W imię czego? Głodu. Słodkiego głodu magii, który zaślepiał ich umysły. Teraz już tylko zostały okruchy nieskończonych klejnotów mocy. Ozgil, kraina ognia, którą zamieszkiwali wyzwoleni ludzie. Już niewiele z nich pozostało. Imerdit, kraina powietrza. Kiedyś były to szczyty górujące ponad wszystko inne. Już nie istnieją. Eriad Van Gamon, kraina natury. Królestwo elfów, niegdyś potężny, dumny naród, lecz zatracili gdzieś swe korzenie. Akwartosz, kraina wody, wiecznie obracający się wir pośród mórz. Ulfr, kraina ziemi, chciwość, która zgubiła krasnoludy. Jest jeszcze ukryty aspekt Y, zwany również Jorsilem i Jakeszem, inaczej też światłem i mrokiem. Czymże są te niegdyś potężne żywioły w okruchach świata, jaki nazywamy domem? Pod płaszczem codzienności przechadzamy się po podwórzu niewinności, chcąc ukryć czyny naszych braci. Czyż zaczęliśmy kochać ten świat obracający się w pył? Być może łaknienie potęgi złożyło już pocałunek na naszych ustach. A ty? Dlaczego się ukrywasz tam w cieniu? Chcesz być wątły niczym suchy liść, bezradny niczym łódź wobec sztormu. A może zamierzasz zostać powiernikiem samego przeznaczenia? Wypełnić to, co zostało zapisane w gwiazdach całe eony temu. A ty zapomniałeś, kim jesteś? Kim jesteś? Kim jesteś?